Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Pokémon Go. W tym odcinku konkurs, kolejny konkurs na kanale, ale to nie wszystko. Bardzo dużo nowości ze świata Pokémon Go. Nowy specjalny research oraz nowy Pokémon legendarny na rajdach pięciopoziomowych. Dlatego zapraszam Was do oglądania. Myślę, że odcinek będzie ciekawy. No i weźcie koniecznie udział w konkursie, o którym opowiem za chwilę. A teraz nie przedłużam. Zostawcie suba na kanale wraz z Dzwonkiem. No i zaczynamy. Słuchajcie, na początek jak zawsze robimy wielki skrót wszystkich informacji. No i na pewno kojarzycie ten tekst, który za chwilę Wam przeczytam. Między innymi brzmi on tak. By uchronić świat od dewastacji, by zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji, by miłości i prawdzie nie przyznać racji, by gwiazd dosięgnąć, będziemy walczyć. Jesse i James z zespół R walczy w służbie zła, więc poddaj się lub do wanki stań. To wszyscy znają ten tekst z anime. No i właśnie pojawił się balon. Z Jesse i Jamesem, z którymi za walki możemy dorwać Koffinga i Ekansa w wariancie Shiny w dodatku Shadow. Także myślę, że warto powalczyć z tą ekipą. Zobaczymy, na pewno będą eventy z tym związane. No i zdobyć Shiny Shadow Pokemona: czy to Coffinga, czy Ekansa, zawsze to jest Shadow Shiny na pewno wam się przyda. Lecimy z kolejną nowością. No i właśnie kolejny event, który już trwa, bo rozpoczął się 10 lipca od 8 rano i potrwa do środy 15 lipca do godziny 22. Jest nawiązany właśnie do zespołu R. No i jakie mamy atrakcje? Pierwsze co to mamy wyzwania GoFest. Ukończenie trzech zestawów zadań pozwoli nam spotkać Hitmonlee, Absol'a, czy też zdobyć super Rocket Radar. Także myślę, że tutaj warto powalczyć sobie i wykonywać te zadania. Gdy poniższa liczba trenerów ukończy specjalny zestaw zadań. Odblokowane zostaną poniższe Pokemony na GoFest 2020. Dobrze wiemy, że GoFest 2020, jeśli zakupiliście bilet, możecie grać gdziekolwiek tylko chcecie. No i tutaj mogą gracze odblokować za wykonanie zadań, na przykład Ferocida, Alolańskiego Grimera i Alolańskiego Marołapka. Mamy jeszcze coś takiego jak event Steam Go Rocket. Niantic zdradziło nam szczegóły towarzyszącego wyzwaniu Wydarzenia dopiero wczoraj wieczorem, tak więc przedstawiamy je poniżej. Czytam wam aktualnie notatkę. Pokémony typu trującego i mrocznego pojawią się na dziko, w jajkach i w rajdach. Balony Team Go Rocket będą pojawiać się częściej. Balony, uwaga, Jesse i James będą pojawiały się częściej. Giovanni ma teraz Shadow Sweet do zdobycia oczywiście. Za walki do gry trafiły nowe Shadow pokemony Nidoran męski oraz żeński Nidorina, Nidorino. Machop, Gligar. Zmieniły się również Pokémony, jakie możecie złapać po walce z liderami zespołu R w wariancie Shiny. Także tutaj Sierra dostępny, Lapras, Arlo, Pańko i Cliff Grimer. Także myślę, że nowe Pokémony Shadow w dodatku Shiny, całkiem spoko opcja. Mamy kolejny event 12 lipca, jest to niedziela od 11 do 14, także mamy tylko 3 godzinki. Balony Tingle Go Rocket i zespołu R będą pojawiać się częściej. Dwa razy stardać za z zespołu R balon Jesse i James pojawi się częściej niż zawsze, także na pewno będzie dwa razy więcej tego, tak przynajmniej myślę. No i w końcu przejdźmy do rajdów tieru pierwszego, 2, trzeciego, czwartego oraz piątego. Całą infografikę wyświetlam wam gdzieś tutaj z boku, żebyście mogli zobaczyć, na jakie Pokemony chcecie sobie zapolować, na, na którym tierze występują. No i słuchajcie, mamy nasze wyzwania, także przejdźmy do naszych wyzwań. Etap pierwszy ulepsz Pokemona całkiem spoko. Ewoluuj Pokemona, Pokonaj członka zespołu R. Myślę, że bardzo szybko to pójdzie. Kolejny etap to jest etap drugi. Puryfikuj dwa shadow Pokémony, czyli po prostu trzeba je oczyścić. Ulepsz Pokemona dwa razy. polecą moje setki. Pokonaj dwóch członków zespołu R, gdy ich znajdę czy tam balon, no to oczywiście z nimi zawalczę. Etap trzeci uratuj, czy tam złap trzy Pokemony Shadow, czyli wiadomo, że musimy zawalczyć z zespołem R, później złapać te Pokemony i zadanie będzie ukończone. Ulepsz Pokemona trzy razy, znowu moje setki polecą. Pokonaj trzech członków zespołu R. No i myślę, że całkiem spoko opcja. Te trzy etapy polecą bardzo szybko. No i jeśli ukończymy te trzy właśnie etapy, odbokuje nam się kolejny e, challenge, tak jakby. I tutaj już mamy pokonaj 15 członków zespołu R, pokonaj 5 liderów zespołu R i pokonaj szefa zespołu R. Także tutaj już będzie co robić. Zobaczymy ile uda mi się dzisiaj zadań porobić, czy zrobimy jakiegoś rajda. Tego nie wiem, aktualnie jestem w miejscu, gdzie jest chyba jeden gym. Zresztą zaraz wszystko Wam pokażę, a na razie zobaczcie sobie jak tutaj wygląda okolica. No i jesteśmy już w grze. Jak widzicie balon Jesse i Jamesa. Przypuszczam, że leci za mną, czy leci w moim kierunku. Nie wiem dokładnie jeszcze jak one wyskakują. No ale spoko, mamy tutaj rozmowę. No i spróbujemy sobie z nimi słuchać, czy zawalczyć. Nie wiem jakich Pokémonów użyć, dlatego weźmiemy sobie jakieś tam Pokémony, może losowe. Najpierw Jesse, no dobra, losowe Pokémony, zobaczymy jak sobie dają radę, czy uda się pokonać tego lidera. Ekansa ma, ekansa, no to spoko, dobra. Lecimy z ekansem, super efektywny nasz Graudon, Także na szybciora go sobie tutaj spróbujemy zbić. Powinien iść bardzo szybko. Tutaj atak, dobra, niech idzie atak, nie będziemy tutaj Wam przedłużać. Póki co tutaj żaden Rajd piątego tieru nie wyskoczył, także na nową legendę sobie nie zapaluję. No ale może zrobię to w następnym odcinku, zobaczymy. Tymczasem, póki mamy nasz balon, no to można sobie tutaj powalczyć. Kurczę, maskajtera, kajtera. Maska i zaraz zaatakuję. No ale myślę, że te walki nie będą jakoś ciężkie. Nie wiem. Dajcie znać jak Wam poszła pierwsza walka. Moją aktualnie oglądacie. Także zobaczymy. Myślę, że zaraz sobie zmienię na Mewtwo. No ale zobaczymy. Dobra. Tutaj nasz Groudon. Atak załadowany. No i spróbujemy właśnie teraz. Nie jest super efektywny. Dobra. Zmienimy na Mewtwo. Zmienimy na Mewtwo i zobaczymy co się stanie. Tutaj Mewtwo ma Shadowballa i jakiś Atak elektryczny. Teraz aktualnie nie widzę, bo nie świeci. Dobra, niech poleci z tym elektrycznym. Zobaczymy, jak sobie z tym atakiem poradzi. W jednej ręce trzymaje kamerę, także źle mi się zbiera te te pioruny jego. Super efektywny, także idealnie zszedł. No i kolejny bagon, bagon. Walniemy mu znowu z elektrycznego ataku. Zobaczymy, czy to przetrwa. I powinna za chwilę być kolejna walka z tego, co się co wyczytałem w tych wiadomościach? Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobra, Jesse pokonany. W sumie pokonana, chyba nie. Stardust, więcej Stardasta. Dobra, powinno się zadanie tutaj wykonać z tego challenge'u naszego. Zobaczymy, co tutaj dostanem, dostaniemy. No i jest Ekans Shadow, ale nie Shiny 192. Dobra, na go spróbujemy tutaj dorwać i zobaczymy, czy. Od razu włączy się z automatu ta kolejna walka. Jestem sam ciekawy, jak to będzie wyglądało. Złapany, złapany. Szkoda, że nie szadł no ale trudno, może gdzieś tam trafimy. Szósty day streak przy okazji. No i zobaczmy. Dokładnie. James wchodzi do akcji i możemy sobie wybrać kolejne Pokemony. Także kurczę, nie mam tutaj żadnych akurat ustawionych. Także musicie chwilę zaczekać, aż to sobie zmienimy. Dobra, niech będzie melmeltan. Weźmiemy sobie jeszcze Rayquaza i może tego jednego Miutu, o niech będzie tak, zobaczymy czy uda się go pokonać. No i lecimy, nie wiem na tym Miutu jakie mam ataki przypisane, na pewno są dwa. Na tym Melmeltanie chyba też są dwa ataki. Zobaczymy jak pójdzie. W sumie myślę, że powinien dość fajnie nam tutaj zejść. Tutaj te ataki na Melmeltanie bardzo szybko się ładują. Używam go podczas walk PVP, czy tam w lidze. Bardzo dobry pokémon do walk. A propos Meltana, Melmeltana, no to boksy wysyłam na live'ach z Fortnite'a, powtarzałem już to, także wbijajcie, pytajcie o te e, boksy na tych live'ach, gdy gramy w Fortnite'a, te boksy Wam po prostu wysyłam. No i jak widzicie, tutaj zaraz coughing tym razem nam zejdzie, może ten będzie Shadow szajnik, zobaczymy. Zobaczymy, którego Pokemona ma tutaj dalej. Dobra, już atak się załadował, także widzicie, że te ataki bardzo szybko się tutaj ładują. Ja sobie wykupiłem drugi atak. Przeważnie te pokemony, które mam gdzieś tam zrobione na maksa mają dwa ataki. Nie wiadomo, który z nich się kiedy przyda. No i lecimy dalej. Drugi pokémon zszedł. Coś mi chyba po szyi chodzi. Trzeba to rzucić. No i mamy jeszcze Belduma. Także tak samo ostatni Pokémon mu został, także myślę, że zaraz zejdzie. No i zobaczymy, czy będzie szaduszajni. Pyk. Nie jest super efektywne, no ale nic nie szkodzi. Tak jak mówię, patrzcie, jak te ataki na tym Melmeltanie się bardzo szybko ładują. W sumie jeden Pokémon, a tutaj zbija aż trzy nie. Także myślę, że warto sobie zrobić, wymaksować. Tym bardziej, gdyby ktoś z Was na przykład miał setkę. No i sprawdźmy teraz, co dostaniemy. Oczywiście, wygrana 500 stardasta. Komponent. Nawet 100 walk jeszcze nie mam z zespołem R. Jakoś nie walczę z tym zespołem R, nie wiem czemu. 7 boli. No i mamy kofinga Shadow, ale nie Shiny. 259. A gdzieś ta bola mi poleciała a jeszcze. Mimo tego się łapie. Zobaczymy czy wejdzie za pierwszym razem, czy też nie. No i lecimy dalej. Zobaczymy czy gdzieś tutaj po poblisku jakiś rajdzik nam wyskoczy. Co uda się tutaj dzisiaj porobić. Tutaj jedna część... Właśnie tego challenge'u mi się wykonała. Zrobię te dwie i później zobaczymy, odbierzemy sobie nagrodę, ale jeszcze mamy tutaj do odbioru naszego boksika. Nie odbierają tego boksa w ogóle w sumie, także odbieramy tego boksa i zobaczymy co tam jest. Oczywiście Stardust, tą spoko opcja, może być 3000 punktów doświadczenia. No i lecimy Larvitar Neshiny 417. Nawet nie przypuszczałem, że 30 minut drogi od mojego miejsca zamieszkania jest taka fajna okolica. Takie fajne miejsce, w którym można sobie pospacerować, poddychać świeżym powietrzem, ale nie przyjechałem tu przez przypadek. I przebywa tutaj obecnie u wujka BB, którego serdecznie pozdrawiam. Chciałem go poznać i dlatego umówiłem się w tym miejscu właśnie z nim. Słuchajcie, tak tutaj wyglądają Pokestopy. Jak na razie żaden rajd nie wyskoczył. No tam tylko jeden, ale bardziej poluję tutaj na legendy. Parę Pokestopów jest. Raz, dwa, trzy dżimy. Także myślę, że porajdować tutaj też idzie. Jak na razie legenda nie wyskoczyła, ale ukończyliśmy kolejny pierwszy w sumie challenge. Także odbieramy te wszystkie zadania. Odbierzemy sobie też nagrody i zacznę wykonywać oczywiście drugi challenge. Zobaczymy ile tego dzisiaj zrobię. A teraz przejdźmy na szybko do konkursu, bo wiem, że na niego czekacie. Zapowiedziany był na samym początku odcinka, a więc tłumaczę zasadę i nagrodę. Wyszła taka sprawa, że kiedyś był do wygrania blue, głośnik bezprzewodowy Bluetooth. No i osoba przez 4 miesiące nie zgłosiła się po nagrodę. Pytałem was się na live co robimy z tym głośnikiem. Wspólnie stwierdziliście, żeby dać go na kolejny konkurs. No i zbliża się Community Day na Gastliego. Także uwaga, do Community Day piszecie komentarze z CP Gastly Shiny, którego po prostu uda mi się dorwać. Ten, kto będzie najbliżej, wygrywa właśnie ten głośnik. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ten głośnik wygląda, no to wbijajcie na fanpage'a. Na fanpage'u są zdjęcia, te stare zdjęcia są aktualne. To jest ten sam głośnik, także możecie się przyjrzeć, zobaczyć, jak on wygląda. Myślę, że taką nagrodę jest spoko wygrać za napisanie komentarza. Ale uwaga! Jeśli osoba, która wygra, nie odezwie się do mnie w ciągu miesiąca, kolejna osoba, która będzie najbliżej, CP, Pokemona Shiny, którego dorwie na Community Day wygrywa tą nagrodę. No i tak do skutku, aż ktoś się zgłosi. Oczywiście po Community Day będzie odcinek, na którym będą ogłoszone wyniki konkursu. Także warto oglądać kolejne odcinki, żeby dowiedzieć się, czy wygraliście, żeby przypadkiem nagroda was nie ominęła. Jeśli natomiast chcecie potroić swoje szanse, wystarczy, że ten film udostępnicie na swoim Facebooku, no i zrobicie screena, wtedy możecie pisać aż 3 CP. I tym samym potrajacie Twoje szanse na nagrodę. A teraz już nie przedłużam. Lecę troszkę dalej, zobaczymy, czy wyskoczy już za niedługo jakiś rajd, i co uda się tutaj jeszcze porobić. Niestety, jak na razie żaden rajd. Pięciopoziomowy tutaj nie wyskoczył. Klują się same jedynki. Szkoda wydawać tutaj rajd pasów na jedynki, dlatego postanowiłem, że dzisiaj wrócimy już do domu, a jutro nagramy kolejny odcinek z rajdów, jeśli oczywiście będzie ekipa. Mam jeszcze informację tylko dla Was z góry, wielkie sory, że te live piątkowe niekiedy nam wypadają, ale organizuję bardzo, bardzo duży projekt. Będzie nowe studio, będą różne inne rzeczy, oprócz też Pokémonów i Fortnitea. także myślę, że kanał bardzo fajnie się rozwinie. Nagram osobny odcinek, na którym wszystko Wam dokładnie wytłumaczę, niektóre osoby które są często na live'ach, już wiedzą o co chodzi, no ale chcę jednak nagrać ten odcinek. Ja Was zachęcam do subskrypcji kanału, koniecznie weźcie udział w konkursie. Piszcie komentarze pod tym właśnie odcinkiem. Rozwo rozwiązanie konkursu oczywiście po Community Day. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam na koniec do grupy na Facebooku bąko 12 Niantic Games. Mimo, że nie ma odcinków, tam same nowości. Także będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, jeśli chodzi o świat Pokémon Go. Nie zapomnijcie zobaczyć poprzednich moich filmów. No i widzimy się na kolejnych live'ach, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie, cześć.